Top dziesięć atrakcji na Krecie. Co warto zobaczyć? Witajcie, poszukiwacze przygód, miłośnicy słońca i globtroterzy. Czy jesteście gotowi, aby wyruszyć w podróż do śródziemnomorskiego raju, gdzie antyczna historia przeplata się z oszałamiającymi krajobrazami, a wspaniała atmosfera na plaży jest niezmienna jak słońce? Cóż, pakujcie więc torby i przygotujcie klapki, ponieważ za chwilę zabierzemy Was na wirtualną wycieczkę po spektakularnej wyspie Krecie, najlepszym miejscu na wakacje dla podróżników w każdym wieku. Wyobraź sobie następujący obraz. Krystalicznie czyste turkusowe wody, urocze wioski z brukowanymi uliczkami i majestatyczne góry sięgające nieba. Oto właśnie Kreta, największa z greckich wysp. Miejsce, w którym każdy znajdzie coś dla siebie. Niezależnie od tego, czy jesteś miłośnikiem archeologii, plażowania, przyrody, czy też smakoszem, pobyt na Krecie z pewnością spełni twoje oczekiwania. Na Kretę łatwo jest się dostać samolotem, zwłaszcza w sezonie wakacyjnym. Dostępna jest tam także szeroka gama zakwaterowania, które zaspokoi wszystkie preferencje i budżety, a także mnóstwo rzeczy do zobaczenia i zrobienia, które uwolnią twojego wewnętrznego odkrywcę. Oprócz tego, i co nie mniej ważne, czeka tam na ciebie wspaniałe greckie jedzenie, które jest zawsze świeże i smaczne. Przyjrzyjmy się zatem temu, co sprawia, że temu śródziemnomorskiemu klejnotowi nie można się oprzeć. W dzisiejszym filmiku odkryjemy dziesięć najlepszych miejsc na Krecie, które warto zobaczyć, aby spędzić niezapomniane wakacje. Numer jeden. Pałac w Knossos. Pałac w Knossos to wspaniałe stanowisko archeologiczne i serce cywilizacji minojskiej. To prawdziwa podróż wehikułem czasu do roku dwutysięcznego przed naszą erą. Bogata historia i legendy o królu Minosie i Minotaurze w połączeniu z zapierającą dech w piersiach architekturą i freskami sprawiają, że jest to pozycja obowiązkowa na liście każdego podróżnika. Aby się tam dostać, wystarczy krótka przejażdżka autobusem z centrum Heraklionu lub taksówką z dowolnego miejsca. To szybka i przyjemna piętnastominutowa podróż. Ewentualnie można również wypożyczyć samochód lub znaleźć odpowiednią zorganizowaną wycieczkę oferowaną przez Get Your Guide, do którego link znajdziesz w opisie. Numer dwa. Laguna Balos. Laguna Balos to skrawek raju z plażami o białym i różowym piasku, turkusową wodą i położonym w tle półwyspem Gramvousa. Wyjątkowe piękno laguny oraz możliwość relaksu, pływania i robienia zdjęć godnych pocztówek przyciągają turystów z całego świata. Laguna Balos położona jest na północno-zachodnim wybrzeżu Krety, a dotrzeć można do niej łodzią z Kisamos lub poprzez malowniczą wędrówkę z Kaliviani.
Numer trzy. Wąwóz Samaria. Wąwóz Samaria to jeden z najdłuższych kanionów w Europie, znany ze swoich niesamowitych krajobrazów, rzadkiej dzikiej przyrody i krystalicznie czystej rzeki. Wędrówka przez ten imponujący cud natury to prawdziwe przeżycie dla poszukiwaczy przygód. Wąwóz Samaria położony jest w Górach Białych na Krecie, na południowy zachód od Chanii. Aby się tam dostać, należy wyruszyć autobusem z Chanii na płaskowyż Omalos i stamtąd rozpocząć wędrówkę pieszą, wynająć samochód lub znaleźć odpowiednią zorganizowaną wycieczkę oferowaną przez Get Your Guide. Link w opisie. Numer cztery. Stare Miasto w Chanii. Stare Miasto w Chanii to urokliwy labirynt wąskich uliczek, weneckich budynków i malowniczego portu. Autentyczna atmosfera Starego Miasta, urocze kawiarnie i restauracje na wybrzeżu sprawiają, że jest to ulubione miejsce zarówno miłośników historii, jak i smakoszy. Wychodzące na Morze Egejskie i otoczone Górami Białymi, które zimą są pokryte śniegiem, Stare Miasto zawdzięcza swój wygląd wiekom spędzonym pod władaniem Wenecji. Stare Miasto znajduje się w odległości krótkiej przejażdżki taksówką od dowolnego miejsca w Chanii. Numer pięć. Plaża Elafonisi. Plaża Elafonisi słynie z miękkiego, różowego piasku, płytkiej wody i egzotycznego piękna. Cudowne krajobrazy i wyjątkowy różowy piasek sprawiają, że jest to ulubione miejsce poszukiwaczy słońca i miłośników przyrody. Plaża Elafonisi położona jest na południowo-zachodnim wybrzeżu Krety. Aby się tam dostać, można wypożyczyć samochód, wybrać się na zorganizowaną wycieczkę lub pojechać autobusem z Chanii, ale przygotuj się na krętą, choć i malowniczą podróż. Numer sześć. Wyspa Spinalonga. Spinalonga to mała historyczna wyspa z dobrze zachowaną wenecką fortecą i mroczną przeszłością jako kolonia dla trędowatych. Odwiedzających przyciąga wyjątkowa historia i zapadające w pamięć, uspokajające piękno wyspy. Wyspa położona jest w zatoce Eulonda, niedaleko miasta Agios Nikolaos we wschodniej części Krety. Aby się tam dostać, wybierz się na wycieczkę łodzią z Elondy lub Plaki do Spinalongi. Numer siedem. Plaża z palmami Preveli. Plaża Preveli to prawdziwa oaza z palmami, rzeką i oszałamiającą naturalną laguną. Egzotyczny krajobraz i orzeźwiające połączenie słodkiej i słonej wody zachęcają gości do pływania i relaksu. Plaża znajduje się w południowej części Krety, w pobliżu wioski Preveli. Do Preveli można dotrzeć wynajętym samochodem lub zorganizowaną wycieczką, ale należy przygotować się na wąskie i kręte drogi.
Numer osiem. Klasztor Arkadii. Klasztor Arkadii to kultowy symbol kreteńskiego oporu z pięknym kościołem, dziedzińcami i muzeum. Historyczne znaczenie klasztoru i oszałamiająca architektura sprawiają, że jest to fascynujący obiekt kulturalny. Znajduje się on około dwudziestu trzech kilometrów na południowy wschód od Retymno. Dotarcie tam zajmuje kilka minut jazdy od wspomnianego Retymno. Można też skorzystać z zorganizowanej wycieczki z przewodnikiem. Numer dziewięć. Pałac w Faistos. Pałac Faistos to kolejne fascynujące stanowisko archeologiczne kultury minojskiej, znane ze swojej wielkości i zagadkowej historii. Miłośnicy antyku i pasjonaci archeologii są zaintrygowani jego tajemnicami i urzekającymi ruinami. Pałac położony jest w pobliżu wioski Faistos w południowo-środkowej Krecie. Można tam dojechać samochodem lub autobusem z pobliskich miasteczek, takich jak Matala czy Agia Galini. Numer dziesięć. Port Wenecki Retymno. Port Wenecki w Retymno to malownicze nabrzeże pełne kolorowych budynków, uroczych kawiarni i słynące z zabytkowej latarni morskiej. Tętniąca życiem atmosfera, spokojne tempo i malownicze widoki sprawiają, że jest to najlepsze miejsce na spokojny spacer. To również idealne miejsce na jednodniową wycieczkę z kurortów północnego wybrzeża. Retymno ma wszystko, czego potrzeba, aby uzasadnić opuszczenie plaży choć na jeden dzień. I to by było na tyle. Oto dziesięć najważniejszych atrakcji, których absolutnie nie możesz pominąć podczas wizyty na Krecie. Dzięki połączeniu historii, naturalnego piękna i kultury, wyspa ta oferuje coś dla każdego typu podróżnika. Spakuj więc torby, chwyć aparat i przygotuj się na tworzenie wspomnień o tej niezwykłej śródziemnomorskiej wyspie, które zostaną z tobą na całe życie. Zanim zakończymy, mamy do ciebie jeszcze jedno pytanie. Które z wymienionych atrakcji Krety najbardziej lubisz odwiedzać? A może masz jakąś ulubioną, o której nie wspomnieliśmy? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach pod filmem. Nie możemy się doczekać, aby poznać Twoją opinię i dowiedzieć się o Twoich przygodach na Krecie.